Natomiast teraz musimy ustawić, że... Oh shit. I teraz jest właśnie problem. Ponieważ jeżeli teraz ja tutaj ustawię wyciąganie, to wszystko poleci tu albo tu. A ja chcę, żeby wszystkie ory leciały tylko tu. Jakby to tutaj mądrze rozwiązać? Nie ciebie chciałem postawić. Dobra, mam czuły prawy przycisk myszy. Nie da się tego w żaden sposób oddzielić. Nie wiem, jakimiś półpłytkami, jakimiś stripami. Nie ma tutaj niczego takiego jak structural. Provide structures. No nie, nie widzę. Casing frame. To mi się też do niczego nie przyda. Lampa, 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 lampa. Spróbujmy użyć zwykłych jakby stripów albo czegoś takiego z... Gdzie jest moja piła? Tu jest chyba piła. Nie, tu jest piła. Tak, tu jest piła. I weźmy... Dobra, niech będzie już ten kobel, który jest na widoku. Kobel, kobel, kobel. Dobra, są covery. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Nie. Covery tu nie wchodzą. A problemy. No dobra, czyli zróbmy to tak jak na początku chciałem. Mianowicie tutaj jednak nie będzie wejścia, będzie z tyłu wejście. Ciebie odpinamy. Tutaj serwo. Będę musiał stworzyć jeszcze jedno serwo. Następnie tu dajemy filtr i ustawiamy wszystko prócz tego. OK. To już zresztą można włączyć flow. W sumie mogłem ustawić nawet na tym, więc to, to i to. No i od razu lepiej w zasadzie. A, no, czyli tutaj wystarczy, że też stworzę normalne serwo. Dobra, to już jest. Pyk, pyk. Dobra. Hop, hop, hop. Potrzebuję tak. To mam, to mam, to mam, to mam. Dobra. Ciebie już nie potrzebuję. Potrzebuję tak. Ciebie, ciebie, ciebie i ciebie. I jest serwo. Nie potrzebuję tutaj dużej prędkości, bo nie będzie ona. No, stworzył mi się Dragon Fruit.
Tutaj stawiamy również to. Wyjście od dupci. I ty, ty i ty. I tylko na whitelistę. I możesz się załączyć. 3, 2, 1. Dziękuję. I jest aluminium. Najpierw się przerobi całe aluminium, potem cała reszta. Dobra, teraz tutaj tylko trzeba podłączyć jakoś prąd. No i na pewno puścimy to dołem. No jakby inaczej. Tu, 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 to i to. Ile to może energii pobierać? Maksymalne 40. Czyli jak puścimy tutaj zwykłe liquidowe, lidowe, no to powinno wystarczyć. Przynajmniej w teorii. Nie ta skrzynka, Stone. Top, top, top. Jak widzicie, bardzo one ładnie działają. To, to, to. Nie, z tobą nie chcę mieć połączenia. No, proszę. I to już nam działa. To się nam przerabia na ten. Tutaj jeszcze postawimy skrzyneczkę. I po lewej zróbmy mu output. O. No i to już nam się będzie tutaj ładnie wszystko robiło. Aluminium, no aluminium już jest. Copper. Tą skrzyneczkę tylko będę musiał co jakiś czas opróżniać, ewentualnie jak się przepełni, to cały system się zapełni. W gruncie rzeczy nic się nie stanie, tutaj nam powstają właśnie takie syfowe bloki jeszcze, zostają, o, Quicksilver tutaj powstaje. Z tym już także sobie będę musiał zrobić porządek. Nadal nie wykminiłem. No bo dobra, to już mamy tutaj zrobione, tak? To tak trochę tutaj brzydko wygląda. Czemu tego nie idzie przykryć? Pytam ja się ciebie. No, brzydko to wygląda. Ale są chyba covery takie specjalne na to, więc tutaj się po prostu czaśnie masę coverów. Z tego to się między innymi robi. No. A to jest Iron i Lead. No i tego trochę dużo powstaje. Tutaj bym potrzebował tak 3, 6, no dwa zestawy. Dajcie jedną sztabkę leadu. Raz, dwa. Powiedziałem dwie sztabki leadu. Nie, powiedziałeś jedną. Dobrze wiem, co powiedziałem. Lead. Okej. Teraz tu, to, tu, tu, tu. Tu. A i właśnie, a jeżeli... Nope. <laughs> Za dobrze by było. Czyli to nie działa. Tu, tu.
Tak, wiem, mogę to już zrobić na cięciu. Nie, nie chce mi się. Tu, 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 tu i tu. O, niech to tak wygląda, że to jest tutaj ładnie podłączone. A tu jeszcze półpłytkę, żeby to wszystko tak nie lewitowało w powietrzu. Tu, tu, tu. No, ogólnie to w wielu miejscach bym musiał tą półpłytkę czasnąć. Dobra, dajcie trochę kobla. Oczywiście kobla jest bardzo dużo. 30. Kuźwa. Chciałem dosłownie jednego kobla tylko wziąć. Oczywiście wziąłem jak na złość za dużo. Tu, tu i tu. Teraz tu, tu, tu. Nie tu. Tu, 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 tu i tu. No i teraz to przynajmniej jakoś wygląda ładnie. A nie, takie wiszące w powietrzu. No, co to ma być? Wiszące w powietrzu to mogą być co najwyżej kable. O. No i tak by się to tutaj spisywało, jak mam być szczery. Tutaj to jeszcze tylko zakryjmy. No. No, żeby nie było tego aż tak tutaj widać. Tu. Extermini, wiesz, że możesz to zrobić już poza nagraniem. Wiem. Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, ale muszę jakoś przyciągnąć odcinek do 40 minut. Wiem, jestem zły. No dobra. Tak więc. No, bardzo ekscytujący odcinek, no nie? Zrobiłem tutaj jedynie co to przepalanie surowców. No ale przynajmniej widzicie, jak można to łatwo rozwiązać. Dosłownie parę kabelków i działa. Z energią jesteśmy raczej na plusie. No tutaj w Dynamo rośnie, czyli energia jest cały czas na plus. Nie zużywamy tego outputu maksymalnego, jaki ten Hardened Energy Cell może nam dostarczyć. Tutaj ewentualnie sobie potem zrobię jeszcze jakieś inne maszyny z Thermal Expansion, mianowicie Induction Smelter, który mi będzie bardzo potrzebny do robienia stopów. Chociaż mogę w teorii użyć pieca z Tinkera. Dziękuję. Jeszcze tylko jakby liście tak sobie opadły. No. Mówisz, masz.
To więc zaraz piec do smeltery będzie mi jedynie potrzebny do robienia gearów. Nie wiem, kto wymyślił, żeby te geary akurat musieć tak robić, no ale niech już mu będzie. Chest. Są jakieś ulepszone skrzynki, czy nie ma? Bo to, kurde, te skrzynki są małe. Nie chcę cię, Bazylio. Greedy chest. Nie da się tego nawet skraftować. Oh yeah. Pattern chest to mi jest niepotrzebne. Niepotrzebne. Eager chest też się nie da. O, tutaj są. Compact storage, ale nie da się tego skraftować. Compact. Może jest, o, builder. Coś takiego. Nawet single backpacka się nie da. Wiecie co? Stwórzmy go sobie teraz. Mam chyba dwie, nie mam dwóch wajch. To idźmy sobie do naszej bazy. Tych półpłytek na pewno nie potrzebuję. Użyjmy tego drewna. Stwórzmy sobie 4 wajchy. Chest. Raz, dwa. Trochę się tej modyfikacji uczę, w ogóle widzę ją po raz pierwszy na oczy, więc wybaczcie mi taki lekki nieogar ze strony, właśnie tu. I postawmy to sobie, no nie wiem, tu. Potrzebuję tej energii? Chyba nie potrzebuję. Request material. Build chest. Mu dajmy te rzeczy, które on tak pilnie potrzebuje. Potrzebuję skrzynki. A, bo ja sobie teraz tutaj mogę wybrać, ile ma być rowsów. A, dobra, już czaję. Na przykład mogę sobie wybrać, że chcę, nie wiem, na przykład skrzynkę 9 na 9. To muszę mu dać takie oto rzeczy. Ty, fajny bajer. Nawet o tym nie wiedziałem. Więc jak mu dam te wszystkie rzeczy. Dobra, to jest. Potrzebuje on 9 irona. Pewnie to już nie mam irona. Nie mam irona. Co on tam jeszcze potrzebuje tak w międzyczasie? 9 tych i 2 kleje, czyli potrzebuję. Znowu zaraz będę głodny. Nienawidzę. Raz, dwa, trzy. Weźmy cały stack. Miejsca mi brak. To, to, to. Ok.
Jakoś się już przyzwyczaiłem naprawdę grać na tym magnesie. No, wiem, że jest to lekkie cheaterstwo, ale dla mnie jest to naprawdę uprzyjemnienie rozgrywki. No. Dajmy tutaj tego, tego i tego. I weźmy sobie na przykład, no nie wiem, F to F, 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 to jest biała skrzyneczka. No dobra. A, chest, backpack, chest, backpack. Build chest. O kurwa. I co? I to działa. Tak? Idziemy rozwalić tamtą skrzyneczkę i idziemy położyć tą większą. The fuck? To jest zajebiste. Dobra, czyli... No, działa. LOL. LOL. I to jest jaka skrzynka? Compact chest po prostu. LOL. I love it. Czemu ja o tym nie wiedziałem wcześniej? Sobie jeszcze stworzę taki gigantyczny backpack. Jaką idzie tutaj maksymalną stworzyć rzecz? Bo to jest bardzo tanie. No sorry bardzo, żelaza już mam dużo, tak. A na to poszło 7 żelaza. Plus trochę iron barów i clay. 24 na 12. Chest. 18 drewna. 18 wełny. Pół tego. 32 iron bary i 9 tego. Beach, please. Zobaczmy, jakie to będzie duże. Potrzebujemy tak. 8, 10 wełny, tak? Czyli 40 nitek. Mam 4. Gdzie jest syf z mobów? Tu jest 5 wełny. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. Nie, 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 nie. No jak na złość. Wiecie co? Musiałem się wypróżnić już. A ja zaraz będę głodny. <clears throat> Te. Szósty odcinek. O, wrzucił się już. Bo właśnie jestem w trakcie, można powiedzieć, byłem w trakcie wrzucania odcinka trzeciego. No. Chodźcie tu owce. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Dziękuję. Co ja tam jeszcze potrzebowałem? Ogólnie chyba nitki, no nie? Halo. Tak, ogólnie nitki. Dobra, dajmy mu wełnę. O, trochę mam za mało tego.
Iron bary. Ile tych iron barów było potrzebnych? 32. Shit. No to trzeba jeszcze trochę ruszyć dupę po irona. Dobra, jest iron. 9 tego, 9 nitek. Mam 4. Peaceful. No, tutaj niestety nitki się nie pojawiają. Zaraz się będzie trzeba zabić, tak w gruncie rzeczy. Bo nitki to ja na razie dostaję no tylko od pająków. A jest ich stosunkowo mało. Zwłaszcza jak creeper jebnie. Odstawmy tylko to, to i to. No, bo się już tego sporo przerobiło. No, nie będę narzekał. Potem stworzę tam taką właśnie skrzyneczkę, taką dużą. 9 na 9, 24 na 12. Są jakieś pająki. Dobra. No i jebło. Ile nitek? 4. A tam mam 5. Jest. Ziemia obiecana. Slowness. Ech. Nienawidzę tego slownessa. Nienawidzę, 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 nienawidzę. Te covery mi się przydadzą, bo one są fajne. A tu mieliśmy 5. 4. Fuck you! Nienawidzę cię, gro. Nienawidzę cię. I hate you. I really hate you. Nic nie mam teraz zrobić. Potrzebuję jeszcze jednego pająka. Zaraz zdechnę z głodu. Odcinek już trwa 42 minuty. Ja mam jeszcze 29 giga na dysku. Chcę pająka. Pająka. No jebło. A nitek nie dostałem. No, zaraz umrę z głodu. To już całkowicie. No. A pan tu skąd? Pająk. Jeden pająk. Wiecie co? Zrobię to w inny sposób. Nie mam wełny. Q, Q, Shift Q, Shift Q, Shift Q, Shift, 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 Shift. No, mam 8 nitek. Czyli nie zrobię tego w taki sposób, jaki ja chciałem. Wiecie co? Najpierw się pójdę zabić. Bo już mnie denerwuje to powolne bieganie.
Od razu lepiej. Człowiek najedzony przynajmniej. Tak, biegaj, skacz jak debil. Nic się jeszcze nie zdążyło zrespić. To był durny pomysł. Resp się, resp się, resp się, resp się, resp się. No Boże, już bym dawno zakończył odcinek, gdyby nie to, że nie umiem znaleźć nitek. Owca. Ała, no widzicie, to jest to, o czym mówiłem. No, owce terrorystki. No, ja chcę tylko twoją wełnę, durna owca. Dobra. Tyle mi starczy. 3? Wow. Chciałem jedną. Nie będę narzekał. Narzekasz. Dobra, to niech się przerobi. No. I tak to ja mogę pozyskiwać nitki. Dobra, robaj. Hop. Bo już będziemy mieli wszystko. Hop. Dajmy nitki. I dajmy resztę irona. No i mamy wszystko. Biały, biały. Backpack. Build backpack. 32, 32, 18. Cięcie. Dobra. Udało mi się tak. Zdobyć jedną wełnę, potrzebuję jeszcze dwóch. Mam dwie nitki. Pamiętacie tutaj nitki? One są właśnie na czarną godzinę. Właśnie teraz mi się przydały. Tak biegnę, biegnę, biegnę i tak, co tutaj jest? A, nitki. O, brakuje mi jeszcze dwóch nitek. I tak idealnie. Dobra, mamy 18. 9 jest, 32 jest, jest, jest. Mamy. Pip. Pip. Ile ten backpack ma slotów? 250 ponad. 200... 290 slotów. Nie, więcej. Nie, dobrze, 290 slotów. No to powodzenia, Extermi, w szukaniu rzeczy, których potrzebujesz. Powodzenia. Na pewno ci to pyknie. Bo jakby mogło być inaczej. Nie. Oficjalnie ta modyfikacja jest najlepszą modyfikacją ever co do skrzynek. No przecież ludzie, Zrobić sobie taką kilkadziesiąt takich skrzynek, no co prawda żelazo na to idzie dosyć sporo, no nie da się ukryć, ale taka jedna skrzynka, ile ona mieści? Pamiętacie może Iron Chesta i diamentową skrzynkę? Ona miała mało, bo ona miała 11 na 9 chyba. 24 na 12. No kurwa mać. Wiesz, ile to jest miejsca, no. No to jest dużo, tak? Nie da się ukryć. To jest dużo. Nie ma tutaj przypadkiem czegoś z tym związanego? Jest. Builder. Filing cabinet. Otrzymamy 4 takie. Bilbo storage. To też miałem, ale tego nie chce mi się odbierać, bo za to jest syf, za to też jest syf. Inventory upgrade. Bla bla bla. Limit. Your inventory is limited even after. O, inventory upgrade. Inventory upgrade. Shit, takie drogie. Naprawdę. To, to, to. Strzał nie potrzebuję. Patyki. To, to i to. Ender perła. Wiem, później będę żałował, że marnuję tak ender perły. 8, 9, 9, 10 znaczy się. Jeszcze? Jeszcze deski potrzebuję. Fuck. Miałem kończyć ten odcinek. No dobra, dostaniecie dłuższy. Znajcie moją dobroć. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pyk. Nope. Najpierw redstone. Teraz to. Redstone był w takiej kolejności. To było. Nie było tematu. 4. Skrzynka. I upgrade. I co ja z tym mogę zrobić? Przepraszam bardzo. <laughs> Ale Houston, co ja z tym mogę zrobić? Advanced Inventory. Item Filler, Provider, Crafter. Limited. Even after unlocking all the slots, it feels like you don't have enough. Why not upgrade it? A, już chyba wiem, gdzie to może da się wsadzić. Nie.
Nope. Dobra. Mój plan legł w gruzach. Może z shiftem? Może na skrzynkę to trzeba użyć? Nie. Co ja z tym zrobić teraz? Mogę zrobić story tier drugi, ale nie mówcie mi, że muszę zrobić wszystkie 6 tierów. No nie, no mam wszystko z Advanced Inventory. Nie ma więcej bloków. Dobra, będę musiał poczytać na ten temat. Na ten czas ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do kolejnych. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, piszcie jakieś zażalenia, skargi, sprzeczności i tak dalej na dole w komentarzach. Tak więc trzymajcie się. Na razie.